Stowarzyszenie Kibiców Lecha Poznań po raz kolejny zorganizowało zbiórkę środków na renowację mogił powstańców wielkopolskich. Po raz dziesiąty wolontariusze na terenie prawie całej Wielkopolski stali na cmentarzach i zbierali pieniądze potrzebne na odnowienie grobów i pomników upamiętniających powstańców.
My jesteśmy bardzo przywiązani do naszego regionu. To jest coś niesamowitego, że jesteśmy Wielkopola-, Wielkopolanami, że możemy odwdzięczyć się w ten sposób, mimo że po bardzo, bardzo wielu latach naszym dziadkom, naszym pradziadkom, którzy brali udział w tym powstaniu. I tak naprawdę my jesteśmy tylko organizatorem, ale tak naprawdę ta zbiórka jest robiona przez wszystkich Wielkopolan.
Mieszkańcy Wielkopolski po raz kolejny nie zawiedli. Rok temu udało się zebrać ponad sto tysięcy złotych. W tym roku kwota może być nawet dwukrotnie większa.
Tak naprawdę praktycznie każdy mieszkaniec Wielkopolski ma w swojej rodzinie osobę, która brała udział w tym powstaniu i uważamy, że hołd tym ludziom się po prostu należy.
Mój prapradziadek był powstańcem wielkopolskim i to jest taka forma podziękowania tym ludziom za to, co, co zrobili.
Dzięki środkom zebranym w tym roku renowacja i odnowa grobów powstańców wielkopolskich będzie rzeczywiście możliwa. Liczenie pieniędzy zbieranych od soboty wciąż trwa. O ostatecznym bilansie zbiórki powiemy we wtorkowym wydaniu sportu.